To jest Włoski w Podróży, odcinek trzeci. Cześć, tu Virginia. Cieszę się, że trafiłeś, trafiłaś na mój kanał Mariana Italiana.
Cześć, tu Maciej. Mariana Italiana to seria podcastów do nauki języka włoskiego, a także blog, który możecie odwiedzić na stronie w w w kropka mariana italiana kropka com. Ciao Virgi, come stai?
Alla grande, e tu?
Mi sento divinamente.
Perfetto, sei pronto?
Sì, sono pronto.
Bene, cominciamo.
Dzisiejszy odcinek to trzeci z cyklu podcastów pod tytułem Włoski w podróży.
Uczę w nich podstawowych określeń niezbędnych do komunikacji w języku włoskim, w szczególności w podróży. Dzisiaj nauczymy się zwrotów, które pozwolą nam poznać lepiej naszego włoskiego rozmówcę. Zaczniemy od krótkiego dialogu. Ciao!
Ciao!
Come ti chiami?
Sono Maciej, e tu?
Sono Virginia. Piacere di conoscerti, Maciej. Parli italiano?
Ah, un po'. Sono principiante.
Zobaczmy teraz, co nowego pojawiło się w dialogu. Po powitaniu zapytałam come ti chiami?
Come ti chiami?
Come ti chiami?
Come ti chiami?
Come ti chiami, czyli jak się nazywasz? Na tak zadane pytanie mogę odpowiedzieć mi chiamo Virginia lub sono Virginia.
Odpowiadając, wybrałem tę krótszą formę. Na pytanie come ti chiami odpowiedziałem sono Maciej.
Sono Maciej, czyli jestem Maciej. Mi chiamo Virginia to mam na imię Virginia. Żeby lepiej zapamiętać pytanie, jak masz na imię i sposoby odpowiedzi na nie, zadam to pytanie jeszcze raz Tobie, słuchaczu. Postaraj się na nie odpowiedzieć używając formy mi chiamo lub sono i wstawiając swoje imię. Come ti chiami?
Gdy się przedstawiłaś, powiedziałaś jeszcze piacere di conoscerti.
Piacere di conoscerti.
Piacere di conoscerti.
Piacere, czyli miło mi, piacere di conoscerti to miło cię poznać. Po polsku, gdy jeden z rozmówców powie miło cię poznać, drugi odpowie kurtuazyjnie cała przyjemność po mojej stronie. W języku włoskim, żeby wyrazić dokładnie to samo, użyjemy zwrotu il piacere tutto mio.
Il piacere è tutto mio.
Il piacere tutto mio.
Il piacere è tutto mio.
Na końcu dialogu pojawia się pytanie parli italiano?
Parli italiano?
Parli italiano?
Parli italiano?
Parli italiano, czyli czy mówisz po włosku? Najprostszą odpowiedzią na to pytanie byłoby sì lub no. Tak lub nie. Ty odpowiedziałeś un po', czyli trochę.
Un po'.
Un po'.
Un po'.
Esatto. Un po' daje szansę na dłuższą rozmowę niż na przykład sì lub no. Jeśli posługujesz się jakimś innym językiem, na przykład angielskim, po un po' możesz dodać me la cavo meglio con l'inglese.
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 Un po' me la cavo meglio con l'inglese. Tłumaczymy jako trochę, ale lepiej mi idzie z angielskim. Jeśli rozumiesz wystarczająco, ale wciąż masz problemy z mówieniem, możesz powiedzieć capisco abbastanza, ma fatico ancora a parlare.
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 Capisco abbastanza, ma fatico ancora a parlare. Rozumiem, ale trudno mi się jeszcze wysłowić. Jeśli masz odrobinę poczucia humoru, to możesz też pozwolić sobie na parlo perfettamente dopo un paio di bicchieri di vino.
Parlo perfettamente dopo un paio di bicchieri di vino.
Parlo perfettamente dopo un paio di bicchieri di vino.
Parlo perfettamente dopo un paio di bicchieri di vino.
Parlo perfettamente dopo un paio di bicchieri di vino oznacza mówię perfekcyjnie po kilku lampkach wina.
Ostatnim zdaniem, które wypowiadam w dialogu, jest fraza sono principiante.
Sono principiante.
Sono principiante.
Sono principiante, czyli jestem początkujący. Przechodzimy do drugiej części naszej lekcji. Zadamy w niej pytanie, skąd jesteś i odpowiemy na nie na różne sposoby.
Wysłuchajmy krótkiego dialogu.
Di dove sei?
Sono di Cracovia.
Sei inglese?
No, sono polacco. Vengo dalla Polonia.
Dialog rozpoczęliśmy od pytania di dove sei?
Di dove sei?
Di dove sei?
Di dove sei, czyli skąd jesteś? Jeśli chcę powiedzieć, z jakiego miasta pochodzę, powiem sono di. Na przykład jestem z Krakowa, sono di Cracovia.
Sono di Cracovia.
Sono di Cracovia.
Sono di Cracovia, czyli jestem z Krakowa. Czy po sono di mogę wstawić dowolne miasto? Czy mogę powiedzieć sono di Poznań, sono di Rzeszów, sono di Stary Sącz?
Ovviamente. Nazwy niektórych miast tłumaczymy na język włoski. Na przykład Wrocław to Breslavia, Warszawa to Varsavia, a Gdańsk to Danzica.
W dialogu pojawia się pytanie sei inglese, na które odpowiadam no, sono polacco.
Pytam, czy jesteś Anglikiem, a ty odpowiadasz, nie, jestem Polakiem. Powtórzmy tę część dialogu jeszcze raz. Sei inglese?
No, sono polacco.
Sei polacco?
Sì, sono polacco.
Perfetto!
Wiem już, jak nazwać Polaka i Anglika po włosku. Czy jeśli chcę powiedzieć, że jestem z danego kraju, mogę użyć sono di, podobnie jak miało to miejsce w przypadku pochodzenia z poszczególnych miast?
Gdy chcę powiedzieć jestem z Polski, użyję zwrotu vengo dalla Polonia. Vengo dalla Polonia to dokładnie pochodzę z Polski.
Vengo dalla Polonia.
Vengo dalla Polonia.
Vengo dalla Polonia.
Połączmy teraz obydwa dialogi, które pojawiły się w dzisiejszej lekcji i wysłuchajmy ich raz jeszcze. Mam nadzieję, że tym razem wszystkie zwroty będą zrozumiałe dla Ciebie, słuchaczu. Ciao!
Ciao.
Come ti chiami?
Sono Maciej, e tu?
Sono Virginia. Piacere di conoscerti, Maciej. Parli italiano?
Ah, un po'. Sono principiante.
Di dove sei?
Sono di Cracovia.
Sei inglese?
No, sono polacco. Vengo dalla Polonia. W dzisiejszym odcinku nauczyliśmy się przedstawiać się i określać swoje pochodzenie.
Dzięki zwrotom mi chiamo, sono di, vengo dalla będziemy w stanie udzielić naszemu włoskiemu rozmówcy podstawowych informacji na swój temat.
W kolejnej lekcji poznamy przede wszystkim odmianę czasownika być w czasie teraźniejszym. Poznamy też nazwy kolejnych narodowości i nauczymy się, jakie końcówki dodawać do przymiotników w rodzaju żeńskim i męskim.
Proponuję przed wysłuchaniem kolejnego odcinka naszego podcastu powtórzyć zwroty i wyrażenia z poprzednich lekcji. Jeśli interesuje Cię również, jak zapisać wyrazy i zdania z tej i innych lekcji, zajrzyj na moją stronę w w w kropka mariana italiana kropka com. Znajdziesz tam materiały dodatkowe, które pomogą w utrwaleniu zdobytej wiedzy.
Do usłyszenia za tydzień. Ciao!
Ciao!